Szukałem pracy. Byłem wtedy na piątym roku studiów, chciałem sobie dorobić. Trafiłem na ogłoszenie w internecie, przyszedłem na spotkanie, trochę byłem na początku sceptyczny do tematu. I w trakcie tego spotkania stwierdziłem, że ja w sumie sam mógłbym takie spotkanie zrobić nawet lepiej. Więc dowiedziałem się, że tamta osoba zarabia pieniądze, mówię, jak on daje radę, no to ja na bank zarobię więcej. No i tak rozpocząłem współpracę. Przez rok czasu też robiłem to na dodatkowo, gdy studiowałem, a gdy skończyłem studia, to stwierdziłem, że pal licho z fizjoterapią, ciężka praca fizyczna, małe pieniądze, to mam większe możliwości. No i zacząłem zajmować się tylko i wyłącznie tym. Na samym początku dla mnie to była ta elastyczność, która mi się podobała, że mogłem to połączyć ze studiami i nie musiałem rezygnować z jednego ani z drugiego. W perspektywie czasu najwięcej kwestia rozwoju osobistego, tego jak ja się zmieniłem jako osoba. Bo to nie jest tylko i wyłącznie to, co zarabiamy czy co dostajemy, ale to kim się stajemy na drodze. Która ta, ta zmiana, którą ja mogłem przejść sam w sobie, to, że nauczyłem się lepiej komunikować z ludźmi, to, że nauczyłem się lepiej występować na przykład, to zawsze było moją pasją wystąpienia publiczne, tutaj mogłem odnaleźć się, że dostałem narzędzie, w jaki sposób to zrobić. Oprócz tego to, że nauczyłem się lepiej realizować swoje cele, pracować nad swoją własną głową i, no i dużo kwestii powiązanych właśnie z taką mentalnością i podejściem do życia. Jak najbardziej mogę stwierdzić, że dzięki temu, co tutaj robię, jestem w pełni sobą, bo raz firma pokazała mi, jak mogę odnaleźć się w tym, co robię na co dzień, mogę stać się lepszą wersją siebie i być sobą na co dzień i z tego tytułu też zarabiać pieniądze, jednocześnie realizując swoje pasje. Uważam, że sprzedaż bezpośrednia jest idealnym zajęciem dla młodych ludzi, ponieważ tutaj mogą się odnaleźć, bo nie mają swojego własnego szefa i mają możliwość odnaleźć się w misji firmy, jednocześnie realizując swoje pasje. Ja uważam, że sprzedażą bezpośrednią zajmują się na chwilę obecną jakby cały przekrój ludzi. Coraz bardziej zaczynają zajmować się tym osoby z, z nowszego pokolenia, e, bo największa jakby względem tego, co ja zauważam, to jest grupa czy tej generacji Z albo milenialsów, którzy w tym momencie się zajmują tematem, aczkolwiek są i osoby po sześćdziesiątce, których chcą dorobić sobie do emerytury. Też to jest na tyle elastyczny profil współpracy, że każdy może tutaj się odnaleźć. I ja myślę, że zrzeszanie się różnych firm, które działają w kierunku sprzedaży bezpośredniej, jest dobrym wyjściem, bo dzięki temu mogą wymieniać się dobrymi praktykami i dbać o obopólną dobrą opinię tego tematu, który się rozwija w Polsce, jak i na świecie.